Słuchajcie, bardzo ważny temat dzisiaj dla osób chcących zarabiać kasę w necie, ale też dla osób generalnie chcących odnosić jakieś sukcesy mierzalne w życiu, w sporcie i tak dalej, zawodowe. Słuchajcie, bardzo często, w 90% przypadków to lekko, spotykam się z tym, że kiedy mówię o sobie, w jaki sposób ma się kierować w tym internecie, żeby dojść do jakichś fajnych efektów, to często słyszę, no Łukasz, ale ja nie mam doświadczenia, ja się na tym nie znam, moje życie jest nudne, nieciekawe, nie mam żadnych wyników. I teraz uwaga. Jeżeli startując z biznesem online w ten sposób będziesz się kierować, że ja nie mam doświadczenia, jestem nudny, w ogóle nic nie umiem, no to nie przyciągniesz do siebie osób, a w internecie zarabiamy poprzez to, że przyciągamy uwagę i potem jesteśmy w stanie coś sprzedać czy polecić. Więc no, uwaga, to w jaki sposób, to jest bardzo ważne, to w jaki sposób ty masz o sobie mówić w tym internecie, to nie ma być stwierdzenie faktu. To w internecie to nie jesteś ty. To, co ja teraz do ciebie tutaj mówię, to nie jestem ja. To jest mój awatar, który do ciebie mówi w takim sensie, że Łukasz Cichocki w internecie to nie jest Łukasz Cichocki w życiu. Każdy ma jakieś tam ileś swoich ról do odegrania. Ja mam rolę rodzica, mam rolę osoby, która się zdrowo odżywia, mam rolę też osoby, która zarabia w necie, mam rolę mentora, który uczy innych zarabiać, więc są różne role. I ten Łukasz Cichocki, którego ty widzisz w necie, no to jest Łukasz Cichocki, rola osoby, która, jakby awatar, który zarabia kasę w necie i uczy innych zarabiać w necie. I to wszystko. Nie? To nie jest Łukasz, który lubi na przykład czytać kryminały, czy to nie jest Łukasz, który lubi sobie, wiesz, jakieś tam inne rzeczy porobić. Nie? To jest Łukasz tylko i wyłącznie zarabiający kasę w necie i uczący innych zarabiać w necie. To jest mój awatar, który sobie stworzyłem. I ten awatar nie jest stwierdzeniem faktu, bo on nie stwierdza faktu o mnie jako o Łukaszu Cichockim ogólnie. To jest tylko i wyłącznie zaproszenie pewnych możliwości. Czyli gdy ja startując z biznesem online Pisałem, że zarabiam 10 tysięcy miesięcznie w necie. Nie było to stwierdzeniem jeszcze faktu, bo ja zarabiałem wtedy na etacie 1000 złotych z groszami. Było to zaproszeniem możliwości. Ale przez to programowanie swojej głowy na takie zarobki, moja podświadomość i wszystkie moje działania, które podejmowałem, wszystkie rzeczy, które robiłem, pchały mnie konsekwentnie do tego, żeby te 10 tysięcy złotych zarabiać. I w 3 miesiące doszedłem do tych 10 tysięcy złotych. Dlaczego w ten sposób działałem? Bo na początku ktoś mi wytłumaczył, że tak właśnie trzeba, że to nie jest stwierdzenie faktu, to co my piszemy. To jest awatar, który po prostu zaprasza pewne możliwości do naszego życia, który ma nam pomóc w pewnych rzeczach. Mówiąc na głos, jakby deklarując swoją tożsamość w ten sposób, na głos, publicznie, pomagamy sobie. Pomagamy sobie. Często ludzie w tym momencie mówili mi: Łukasz, ale no dobra, ale to jest chyba jakieś oszustwo, no to nie mówisz prawdy wtedy. Jeszcze raz podkreślam. Mózg działa w pewien sposób. Podświadomość działa w pewien sposób. I teraz chodzi o to, żeby wykorzystać to na swoją korzyść. Jeśli wiemy, jak działa mózg, jak działa programowanie tego mózgu, jak działają takie deklaracje wygłaszane po prostu wszem i wobec, nie? No to możemy to albo wykorzystać na swoją niekorzyść, albo na swoją korzyść, no albo neutralnie. I teraz, co robi większość ludzi? Bo ja bym mógł też powiedzieć, większość ludzi się oszukuje. W jaki sposób? No w taki sposób, że mówią, nie dam rady, to nie dla mnie, nie mam doświadczenia, muszę się jeszcze czegoś douczyć, muszę jeszcze przerobić 4 kursy, żeby zacząć. No to też jest oszukiwanie, to nie jest stwierdzanie faktu, to jest zapraszanie też pewnych możliwości. Mówiąc negatywnie, czyli wygłaszając takie negatywne tezy, ty zapraszasz bardzo złe możliwości do swojego życia. Ograniczenia wręcz bym powiedział. Nie? Sam się ograniczasz, więc lepiej, żebyś już nie mówił nic. Ale większość ludzi no niestety mówi te negatywne rzeczy. Natomiast ja się zorientowałem, że jeśli mówiłem cały czas, że to nie jest dla mnie, no to to nie było dla mnie. Jeśli cały czas mówiłem, że nie mam pieniędzy, to nie miałem pieniędzy. Postanowiłem to po prostu odwrócić na swoją korzyść. Mówić, że mam pieniądze. No i te pieniądze się pojawiły. To nie jest tak, że one spadły z nieba. Albo że tylko to mówienie sprawiło, że one spadły mi, że one mi się pojawiły na moim koncie. Nie. Po prostu deklarowanie w ten sposób swojej tożsamości sprawiło, że łatwiej było mi pewne rzeczy gdzieś tam robić.
I tak samo dalej, kiedy już miałem pewność, takie potwierdzenie, nie? No bo bardzo szybko do tych 10 tysięcy doszedłem, po prostu mówiąc, że je zarabiam, no ale oczywiście robiąc rzeczy, które się przełożyły na te zarobki, no to potem stwierdziłem, dobra, no to teraz sobie ustalam cel, no nie cel, no deklarowałem, że teraz zarabiam 20 tysięcy, potem 30, 100, potem 300, nie? Bo już dotarłem do takich zarobków tam rzędu 350 tysięcy brutto. To taka rekordowa wypłata, miałem około tam 370 tysięcy brutto, czyli to było no gdzieś tam 300 tysięcy netto, nie? Tak, no i w ten sposób można iść dalej, nie? Że deklarujesz, że zarabiasz milion, zarabiasz 100 milionów, miliard, 100 miliardów i tak dalej, i tak dalej. No jeśli oczywiście chcesz, po prostu to działa. Nie? Więc tutaj wracając do początku, jeśli startujesz z czymkolwiek, ze sportem, z jakimś nowym zawodem, masz jakąś nową pracę, z jakimś nowym biznesem startujesz, to po prostu zamiast mówić te negatywne rzeczy, że jeszcze nie wiesz, nie nadajesz się, inni są lepsi i tak dalej, zacznij mówić pozytywnie. I to nie jest to, że tylko to sprawi, że właśnie osiągniesz sukces, ale to pomoże ci osiągnąć ten sukces, ten zamierzony cel. To jest to. Dlatego, niezależnie od tego, z jakiego poziomu startujesz, no ma to jakieś tam znaczenie, ale niezależnie z jakiego poziomu startujesz, powinieneś dać sobie takie deklaracje tożsamości, które będą ci pomagać, a nie gdzieś tam cię oddalać od tego zamierzonego celu. Wiadomo, jeśli zarabiasz 1000 złotych teraz, no to 1000, no to 3-4 tysiące pewnie na etacie, jakąś tam najniższą, no albo jakąś inną kwotę, no to wiesz, gdybyś sobie zadeklarował, że zarabiasz teraz 100 milionów, mogłoby być ciężko, nie? To jest kilka poziomów wyżej, to zupełnie jest inne myślenie. I wiesz, dlatego ja sugeruję, przynajmniej tak ja tak robiłem, dawać sobie tylko ten jeden pułap wyżej, ewentualnie dwa pułapy wyżej, ale nie 10, nie? Czyli wiesz, jak zarabiałem 1000, to wiesz, deklaracja, że no, zarabiam 2000, no to nie było za ciekawe, nie? Ale z drugiej strony, jakbym sobie dał wtedy, że zarabiam 100 tysięcy, to też było gdzieś tam poza moim zasięgiem w ogóle, wiesz, nie byłem w stanie sobie tego wyobrazić. 10 tysięcy też było mi ciężko sobie wyobrazić, ale już łatwiej. I było to na tyle, jak się okazało, do ogarnięcia, że w te 3 miesiące pracy w necie, no to spokojnie do tych 10 tysięcy dotarłem, nie? Także gdzieś tam o ten jeden, dwa poziomy wyżej.
W każdym aspekcie. W każdym aspekcie. Wiesz, jeśli teraz na przykład chcesz zrzucić wagę, nie? Ważysz 150 kilo i dasz sobie deklarację, że ważysz, wiesz, 50 kilo, no nie będzie to zbyt, wiesz, zbyt rezonować, nie? Ale jeśli sobie dasz, że ważysz tam 120 kilo, nie? A potem dojdziesz do tej wagi i dasz sobie stówę i tak dalej, będzie ci to łatwiej osiągać po prostu, nie? Małe kroczki, krok po kroku. Także od razu, kiedy startujesz w necie, ja tak wszystkim mówię, którzy ze mną zaczynają współpracę, zacznij od, no wiadomo, cele, deklaracje i tak dalej, jakieś tam marzenia, plany, to trzeba ustalić, ale jak najszybciej, poza tym, że masz to gdzieś tam tylko w głowie czy na kartce, wprowadź to w rzeczywistość, znaczy pokaż to światu. W jaki sposób? No właśnie, poprzez media społecznościowe, poprzez różne platformy, jak YouTube, jak TikTok, Instagram, Facebook. Idź szeroko. Wszędzie zadeklaruj swoją nową tożsamość. Z grubej rury. Nie? Napisz, kim jesteś, ale nie, żeby to stwierdzało fakt, ale żeby było zaproszenie możliwości. Napisz w takim sensie, że kim ty byś chciał być, ale nie pisz, że chciałbym być tym i tym, tylko napisz, kim ty jesteś. I ja wiem, że to może być takie pokrętne dla osób, które jeszcze nie są w tym biznesie, albo które nie interesowały się wcześniej rozwojem osobistym, czy tymi deklaracjami, czy tym ustalaniem celów, marzeń, planów i tak dalej. Ale uwierz mi, że to zadziała. To po prostu zadziała. Będziesz miał na to ekspozycję. Jeśli publicznie, odważnie się określisz, to działa dużo lepiej, niż jakbyś to tylko na kartce napisał i sobie schował, wiesz, do szuflady. Bo jest coś w rodzaju takiej presji społecznej, nie? Bo inni patrzą teraz, będą patrzyli, czy powinie ci się noga. I wiesz, i ty będziesz miał takie ciśnienie, że no nie może ci się podwinąć noga. Musisz cisnąć, nie? Aż osiągniesz swój cel. Ludzie będą hejtować na początku. Znaczy na początku będą, wiesz, tak zerkać. No, Cichocki zarabia 1000 złotych, mieszka w akademiku, a ja wielki milioner internetowy. Ja miałem to samo. 8 lat temu ludzie tak samo właśnie w ten sposób o mnie mówili. Wiesz, wchodziłem na etat, pracowałem na etacie za tą najniższą krajową. Pracowaliśmy w takiej przestrzeni coworkingowej, wiesz, że jedna wielka hala i pełno biurek.
I pełno biurek. No i też wchodziłem na ten etat, ludzie już widzieli w internecie, co ja tam o sobie wypisuję i co robię, że tu mam takie wyniki i tak dalej. No i krzywo na mnie patrzyli, no? Że no, wielki milioner internetowy, a musi na etat za 1000 złotych przychodzić. Ja bardzo szybko tak naprawdę już nie musiałem na ten etat przychodzić. Bo pieniądze, tak jak ci mówię, w pierwszy miesiąc zarobiłem 3,5 tysiąca, czyli to było już 3 razy więcej niż na etacie zarabiałem. Po 3 miesiącach to było 10 tysięcy i potem bardzo szybko to sobie przeskalowałem, ale tu nie chodziło o pieniądze, chodziło o to, o mental, że ja od zawsze byłem tak programowany, że musi być ta bezpieczna praca na etacie, nie? Ta umowa o pracę. Ja się po prostu bałem pójść na swoje, chociaż już zarabiałem wielokrotnie więcej. Więc musiałem sobie to przerobić w głowie po prostu. I zrobiłem to w ten sposób, że no już pracując w tym necie miałem odłożone sporo pieniędzy, napisałem sobie wypowiedzenie z pracy i ja z tym wypowiedzeniem na etat chodziłem w plecaku. Ale to była lekkość, wtedy mi się tak lekko pracowało, po prostu jakby, no, wiesz, wtedy miałem już taki luz w głowie, bo nie bałem się. Nie? Ja dobrze pracowałem, ja miałem ultra dobre wyniki. Pracowałem mega szybko, wydajnie. Ja wszędzie, gdzie pracowałem, to dawałem z siebie 200%, dlatego ja byłem mega dobrym pracownikiem. No ale właśnie byłem pracownikiem, a pracownik zarabia tyle, co pracownik. A mi zależało na tym, żeby zarabiać jak właściciel, nie? Raz, że na własnych zasadach, a dwa, no to wiedziałem, że to będzie się potem wiązało z lepszymi zarobkami, więc będąc na tym etacie, mając to wypowiedzenie w plecaku, czekałem, aż ktoś mnie wkurzy. No nikt mnie za bardzo nie chciał wkurzyć, bo praca była... Ja byłem na tyle dobry, że miałem, wiesz, jakby spokój. No ale jedyne, co mnie wkurzało tak naprawdę tam, poza, powiedzmy, niektórymi współpracownikami, no to była niska wypłata. To była ta świadomość, że świadomość tego, jak dobry jestem w tym, co robię, a jak mało zarabiam, nie? Natomiast praca była na tyle, wiesz, prosta, jeszcze w mieście studenckim, jakim jest Toruń, że każdy student by przyszedł i się nauczył tego, co ja tam robiłem i szybko byłem po prostu zastępowalny, więc nie mogłem zarabiać więcej. Więcej zarabiać możesz tylko wtedy, kiedy twoja wartość w oczach innych jest wyższa. Po prostu, nie? No dobra.
Chwilę sobie pogadaliśmy, a tutaj zależało mi na tym po prostu, żebyś odważnie podszedł do tego tematu, kiedy startujesz z zarabianiem w necie. To jest bardzo ważne, bo jeśli będziesz się czaił na początku, dużo ludzi się czai, no to się czając, no to nic nie osiągniesz, nie? Jeśli ty nie określisz się sam, ile chcesz zarabiać w necie, a w necie jesteś sam swoim własnym szefem, sam ze sobą podpisujesz umowę, taką mentalną, wiesz, no możesz to na kartce sobie napisać, czy słownie, ale jedną z form umów, jakie podpisujesz sam ze sobą, jest właśnie to, w jaki sposób się określisz w social mediach, kim ty jesteś. Czy jesteś ekspertem, czy dopiero uczysz? Czy może uczysz innych zarabiać? Ja też od początku właśnie w ten sposób się kierowałem, że ja uczę innych zarabiać. I wiesz, właśnie to, że się tak określałem, sprawiało, że sam musiałem się uczyć jeszcze więcej, nie? Bo ja się musiałem czegoś nauczyć, żeby nauczyć innych. A miałem po prostu dar przekazywania tej wiedzy. Mam ten dar, w bardzo prostych słowach potrafię wytłumaczyć bardzo skomplikowane rzeczy. Ja bardzo, bardzo w prosty sposób potrafię wytłumaczyć, na czym polega SEO, czyli optymalizacja pod wyszukiwarki, tak żebyś był to w stanie w ciągu, wiesz, jednego dnia się nauczyć i robić. Bardzo łatwo tłumaczyć ci algorytmy social mediów, bardzo łatwo tłumaczyć ci właśnie to, w jaki sposób mówić, żeby to działało. Ja obserwuję wielu takich początkujących ludzi w biznesach internetowych, którzy właśnie nie robią tej deklaracji na początku, tylko ciągle dołączają do projektów, ciągle dołączają do jakichś zespołów, dołączają do jakichś firm. Ludzie, <laughs> to jak będziesz dołączał, no to będziesz ciągle takim wagonikiem tylko, nie? A ty masz być tą lokomotywą, która, wiesz, ciągnie to wszystko, nie? Która wyznacza kierunek. Ty masz być tym liderem, bo tylko liderzy zarabiają. To już chyba, nie wiem, czy wiesz, czy nie wiesz, ale tylko ten, który się faktycznie kreuje na tego top, będzie zarabiał. A przecież każdy może się w ten sposób kreować. Chodzi o to, żebyś zrozumiał, żebyś nie czuł się z tym tak, że ty oszukujesz innych, tylko żebyś po prostu wiedział, że tak trzeba, że tak działa mózg i w ten sposób się po prostu zaprogramujesz na ten sukces. Dobra, bo już nie chcę też dziesiąty raz mówić to samo, ale tego samego, ale powiedziałem to tyle razy, żeby to wybrzmiało, że to jest tak ważne. To jest naprawdę ultra ważne. A jak chcesz ze mną współpracować bezpośrednio, to też ja już mam tam ponad 5000 ludzi, sorry, ponad 6000 ludzi już się ode mnie uczy. Jest spora gromadka, <clears throat> więc to już też nie jest tak, że ja każdego jak leci przyjmuję. Wymagam też, żeby chociaż taką podstawową wiedzę z zakresu marketingu afiliacyjnego mieć. Nie musisz tego gdzieś tam w necie wyszukiwać. Ja pod tym nagraniem zamieszczam Około godzinne, półtorej godzinne takie moje szkolenie z marketingu afiliacyjnego, z takich podstaw. Więc też jeśli myślisz o tym, żeby rozpocząć ze mną współpracę, to no, od razu mówię, ja współpracuję tylko z osobami, które to szkolenie przejrzą chociaż, obejrzą je chociaż raz, bo to jest ważne, żebyśmy o podstawach nie musieli mówić potem. <clears throat> Te podstawy już są właśnie w tym szkoleniu omówione. Więc zobacz sobie ten webinar, link masz w opisie tego filmu, gdzieś tam w komentarzu też pierwszym przypnę. Zobacz sobie to szkolenie w całości. Możesz się zapisać na dowolną godzinę. Te szkolenia odbywają się codziennie. Jak sobie je obejrzysz pod koniec webinaru, właśnie dla osób, tylko dla osób, które to szkolenie obejrzały do końca, jest przedstawiona możliwość współpracy ze mną na bardzo fajnych warunkach. Jednym z takich fajnych warunków jest to, że jeśli nie miałeś żadnego doświadczenia wcześniej w branży, nie pracowałeś wcześniej w tej afiliacji, jesteś w Polsce, przebywasz tutaj, masz ważny dowód osobisty, bo współpracuję tylko z osobami pełnoletnimi, to te 8-10 tysięcy masz jak w banku. Masz po prostu gwarantowane umową, jeśli chcesz. <laughs> Nawet jeśli taka umowa mentalna gdzieś tam social mediowa, to dla ciebie na początku jest, nie wiem, zbyt takie śmieszne i nie pasuje ci to, możesz mieć umowę napisaną, podpisaną. To jest spoko. Jest to biznes, więc w dalszej perspektywie możesz zarabiać, wiesz, 3, 4, 5 tysięcy, a możesz zarabiać 100 tysięcy. Bo takie osoby też mam u siebie w zespole, które tyle robią. Ale to nie jest tak, że one nie robią nic. One po prostu cisną. Tak jak ja cisnę, tak one też cisną. Bo po prostu wiedziały, że muszą się stać tą osobą, która takie wyniki osiąga. Nie? To jest mniej istotne jest, co robić i jak robić. <clears throat> To oczywiście ja pokazuję. Ale dużo ważniejsze jest to, kim ty się musisz stać, żeby do takich wyników dojść. Także tu współpracując ze mną też pracujemy nad twoją pewnością siebie, nad tym właśnie, w jaki sposób ty mówisz, w jaki sposób patrzysz na siebie. Czy się lubisz? <laughs> To jest bardzo, bardzo dużo aspektów. To w poprzednim wideo ja mówiłem, że są tysiące nagrań, które już potworzyłem, poudostępniałem mojej społeczności, bo to jest temat, wiesz, niekończący się. No ale dobra. Trochę sobie pogadaliśmy. Jak widzisz, tych tematów jest bardzo dużo. I no jeśli temat cię interesuje, tego, żeby zacząć zarabiać w necie i od początku robić to tak jak trzeba, a ja wiem, jak trzeba to robić, już przeszkoliłem ponad 6000 osób z tego, to pod tym nagraniem jest szkolenie.
I jak je przerobisz, to sobie zaczniemy działać już po drugiej stronie. Do zobaczenia.